Przyczyną większości niepowodzeń jest strach przed porażką. Tutaj widzisz tego smutnego, zdeprymowanego mężczyznę, bez pewności siebie. Teraz widzisz pełnego życia, silnego i pewnego siebie mężczyznę, który może osiągnąć wszystko, czego pragnie. Co jeśli powiedziałbym ci, że to ta sama osoba? Jedyną różnicą jest to, jak radzi sobie z lękiem przed przeszkodami, które życie stawia na jego drodze. W świecie, gdzie strach przed porażką często nas powstrzymuje, nadszedł czas, aby zmierzyć się z naszymi wątpliwościami i przekształcić je w kamienie milowe na drodze do sukcesu. Porażka jest częścią podróży, jak mówią, i nie ma w tym wstydu. Łatwo czuć, że strach to niezwyciężona przeszkoda, ale prawda jest taka, że jest to po prostu naturalna część podróży. To bariera, która oddziela cię od doświadczeń, które pragniesz w życiu, w karierze, relacjach i osobistym rozwoju. Bez względu na to, czy to strach przed publicznym wystąpieniem, lataniem, rozmową z szefem, czy wyrażaniem swoich uczuć, te lęki ograniczają twoje możliwości. Powstrzymują cię od życia pełnią życia. Dlaczego więc strach przeszkadza w naszych aspiracjach? Często wynika to z braku wiary w siebie. Gdy wątpimy w siebie, łatwiej unikać ryzyka i stawiać na szali nasze szanse. Ale jeśli naprawdę chcemy żyć życiem pełnią, musimy nauczyć się uwolnić od tych ograniczeń i o to właśnie chodzi w tym filmie. Oglądając go, zdobędziesz cenne spostrzeżenia na temat tego, jak rzucić z siebie ciężar strachu i pewnie podążać ku swoim celom. Te lekcje są potężne i ze sobą powiązane, więc każda chwila spędzona na oglądaniu będzie wartościowa. Nie trać kolejnej sekundy, pozwalając, by strach cię powstrzymał. Przyjmij możliwość życia pełnego nieskończonych możliwości i podejmij pierwszy krok ku swoim marzeniom już dziś. Zaczynamy. Numer jeden. Rozpoznanie nieuchronności przeciwności. Stoicyzm zaczyna się od fundamentalnego uznania, że przeciwności są nieodłączną częścią ludzkiego doświadczenia. Nikt bez względu na to, jak bardzo ma szczęście, nie jest wolny od prób i trudności, które życie stawia. Stoicy od Epikteta do Marka Aureliusza rozumieli, że strach i wyzwania nie są anomalią, lecz pewnikami. Rozpoznając tę nieuchronność, stoicyzm uczy nas nie być zaskoczonymi ani pokonanymi przez przeciwności, ale oczekiwać ich i przyjmować jako okazję do wzrostu. Ta zmiana myślenia stanowi podstawę odporności emocjonalnej. Numer dwa. Przyjmowanie strachu jako okazji do wzrostu. Strach często manifestuje się w oczekiwaniu na przeciwności. W stoickiej perspektywie obawianie się wyzwań jest naturalną reakcją. Jednak stoicyzm zachęca nas do przekształcenia tego strachu w źródło siły. Zamiast unikać lub lękać się wyzwań, powinniśmy podchodzić do nich z rozumieniem, że stanowią one okazję do osobistego rozwoju i odporności.
Stoicka zasada amor fati, czyli miłość do losu, sugeruje, że nie powinniśmy tylko akceptować naszych wyzwań, ale całkowicie je przyjmować. Dzięki temu przekształcamy strach z paraliżującej siły w katalizator wzrostu osobistego. Przeciwności stają się naszym nauczycielem, a z nich wychodzimy silniejsi, mądrzejsi i bardziej odporni niż przedtem. Numer trzy. Przedefiniowanie sukcesu i porażki. Stoicyzm to filozofia, która kładzie nacisk na wewnętrzny spokój i odporność w obliczu życiowych wyzwań. Jednym z kluczowych aspektów tej filozofii jest zdolność do przedefiniowania zarówno sukcesu, jak i porażki. W dzisiejszych czasach sukces często kojarzy się z bogactwem materialnym lub zewnętrznymi osiągnięciami. Jednak stoicyzm sugeruje, że prawdziwy sukces tkwi w dawaniu z siebie wszystkiego i dążeniu do cnoty. Stoicy wierzyli, że powinniśmy skupić się na naszych własnych działaniach i zachowaniach, a nie na zewnętrznych wynikach. Oznacza to, że bez względu na to, co się dzieje w życiu, zawsze możemy być dumni z faktu, że daliśmy z siebie wszystko. Zamiast koncentrować się na wygranej lub przegranej, powinniśmy skupić się na włożeniu w to naszego najlepszego wysiłku. Taki sposób podejścia do sukcesu może być wyzwalający, ponieważ usuwa presję ciągłego osiągania coraz to większych celów. Promuje również pokorę, gdy uznajemy, że wiele czynników poza naszą kontrolą może wpłynąć na wynik wydarzeń. Skupiając się na naszych własnych wysiłkach, unikamy przypisywania zbyt dużej wagi zewnętrznej walidacji. Podobnie stoicyzm uczy nas, jak patrzeć na porażkę jako okazję do wzrostu, a nie jako odzwierciedlenie naszej wartości. Kiedy coś nie idzie zgodnie z planem, łatwo się zniechęcić i poczuć się jak porażka, ale stoicyzm zachęca nas do patrzenia na porażki jako szansę do nauki i doskonalenia siebie. Parafrazowanie porażki w ten sposób pozwala nam na wzrost i stanie się silniejszą jednostką. Numer cztery. Wierzenie w siebie. Wieczna mądrość stoicyzmu stanowi niezwykłą podstawę do pokonywania strachu i życia życiem pełnym celu, odporności i wewnętrznej siły. Wierzenie w siebie nie jest jedynie pustym frazesem, ale potężną siłą, która potrafi przesunąć góry i rozproszyć chmury wątpliwości i strachu. Stoicyzm zakłada, że u podstaw większości naszych lęków leży brak wiary w siebie. Często nie doceniamy swoich zdolności, wyolbrzymiamy nasze słabości i wątpimy w nasz potencjał. W stoickich pojęciach prawdziwe wierzenie w siebie jest manifestacją mądrości, głębokiego zrozumienia naszych własnych mocnych i słabych stron. To wiedza, że mamy w sobie zdolność do stawienia czoła wszelkim wyzwaniom, jakie życie postawi na naszej drodze.
Wierząc w siebie, wykorzystujemy moc przekształcenia strachu w kamień milowy, a nie w klocek oporu. W kwestii wierzenia w siebie stoicy propagują znaczenie analizy dowodów, zamiast ślepo akceptować nasze samooceny. Musimy badać nasze zdolności i wady z obiektywizmem. Wierzenie w siebie nie jest aktem pychy, lecz racjonalnym uznaniem naszego potencjału. Oznacza to uznanie, że jesteśmy zdolni do wzrostu, nauki i odporności. Wykorzystując moc rozumu, możemy zerwać kajdany wątpliwości i podążać do przodu z pewnością siebie. Strach często wynika z niepewności i wątpliwości. Stoicka droga do pokonania strachu wyznaczona jest wiarą w siebie. Poprzez uznawanie swoich sił, uznawanie naszej zdolności do wzrostu i wykorzystanie racjonalności możemy pewnie stawić czoła niepewności. Stoicyzm nie obiecuje życia wolnego od strachu, ale wyposaża nas w narzędzia do skonfrontowania się z nim. Transformuje strach z paraliżującego przeciwnika w motywującą siłę do wzrostu i samodoskonalenia. Wierząc w siebie, rozwijamy odporność, aby przetrwać burze życiowe i wyjść silniejszymi po drugiej stronie. Numer pięć. Odporność w obliczu przeciwności. Przeformułowanie sukcesu i porażki przez stoicyzm wyposaża nas w głęboką odporność w obliczu przeciwności. Stoicy uznają, że życie jest pełne niepewności i rzeczy często nie idą zgodnie z planem. Jednak zachęcają nas do przyjęcia tych niepewności z otwartymi ramionami, widząc je nie jako przeszkody, ale jako okazję do wzmocnienia naszego charakteru. W tej stoickiej perspektywie droga do sukcesu nie jest liniowym wznoszeniem się, ale podróżą pełną zakrętów, podjazdów i zjazdów. To droga, na której każdy krok, niezależnie od wyniku, jest sukcesem samym w sobie, okazją do stania się lepszym, do udoskonalania naszych cnot i do zharmonizowania się bardziej z naszymi prawdziwymi wartościami. Stoicyzm podkreśla znaczenie budowania odporności emocjonalnej. Oznacza to rozwijanie zdolności radzenia sobie z przeciwnościami, niepowodzeniami i dyskomfortem. Dobrowolnie wychodząc poza swoją strefę komfortu, wzmacniamy nasze emocjonalne mięśnie i przygotowujemy się do nieuniknionych zmian i wyzwań życia. Poprzez stoicyzm przyjmujemy mentalność wzrostu, rozumiejąc, że możemy się uczyć, dostosowywać i pokonywać strach. W ten sposób redefiniujemy nasze ograniczenia i rozszerzamy strefę komfortu, aby obejmować to, co kiedyś było nie do pomyślenia. Numer sześć. Wypychanie siebie poza strefę komfortu. Nasza strefa komfortu jest jak przytulny kokon, który daje poczucie bezpieczeństwa i przewidywalności. Choć może być pocieszająca, może też być ograniczająca. Strach często czai się tuż za jej granicami, powstrzymując nas przed zapuszczaniem się w nieznane, realizowaniem naszych marzeń lub realizacją naszego pełnego potencjału.
Stoicyzm uznaje tę wrodzoną ludzką tendencję do przywiązania do znanego i zachęca nas do skonfrontowania się z korzeniami naszych lęków. Rozkładając na części pierwsze nasze obawy i przyznając ich istnienie, zaczynamy proces przekraczania granic naszej strefy komfortu. Pierwszym krokiem jest zidentyfikowanie swoich lęków i obaw. Istotne jest zrozumienie, co sprawia, że czujesz się niekomfortowo, abyś mógł pracować nad pokonaniem tych przeszkód. Gdy przyznasz sobie swoje lęki, możesz zacząć wyzwalać je bezpośrednio, zamiast ich unikać. Stoicyzm podkreśla znaczenie rozumu w pokonywaniu strachu. Analizując sytuację obiektywnie, możesz określić, czy strach jest uzasadniony, czy też jest jedynie produktem twojej wyobraźni. Często nasze lęki są przesadzone i irracjonalne, a przez podejście do nich z logiką i rozumem możemy zmniejszyć ich wpływ na nas. Numer siedem. Podejmowanie przemyślanych ryzyk. Stoicyzm nie namawia do bezmyślnej odwagi i pościgu za wzrostem, ale zachęca do przemyślanych ryzyk. Oznacza to staranne ważenie potencjalnych korzyści i konsekwencji decyzji. Poprzez podejście do wyzwań i zmian w racjonalny i przemyślany sposób minimalizujemy ryzyko i maksymalizujemy szanse na wzrost. Stoicy wierzyli, że konfrontacja z lękiem i dyskomfortem w sposób świadomy jest głębokim źródłem siły. To poprzez te spotkania rozwijamy się, ewoluujemy i odkrywamy nasz prawdziwy potencjał. Przez przekraczanie granic odkrywamy, że jesteśmy w stanie znosić więcej, niż pierwotnie myśleliśmy. Numer osiem. Droga jest równie ważna jak cel. W naszym współczesnym świecie, gdzie sukces często mierzony jest osiągnięciem określonych celów i etapów, starożytna filozofia stoicyzmu oferuje świeże spojrzenie. Droga jest równie ważna jak cel. Zamiast postrzegać sukces wyłącznie jako osiągnięcie określonego celu, stoicyzm zachęca nas do przedefiniowania sukcesu jako dążenia do mądrości, cnoty i wewnętrznego spokoju. W tej ramie sukces nie jest jedynie osiągnięciem określonego celu, ale wcieleniem sposobu życia, podróży prowadzonej przez szlachetne zasady. Stoicyzm przedefiniowuje to, co często postrzegane jest jako porażka w konwencjonalnym sensie. Dla stoików nie ma prawdziwej porażki, dopóki uczymy się i wzrastamy na podstawie naszych doświadczeń. Droga jest pełna momentów, które można traktować jako okazję do wzrostu, a nie jako porażki. Przyjęcie drogi polega na uznaniu, że ścieżka, po której stąpamy każdego dnia, to miejsce, w którym rozwija się życie. Decyzje, które podejmujemy, czyny, które podejmujemy i cnoty, które kultywujemy, to to, co ostatecznie nas definiuje. Droga, nie cel, to miejsce, w którym stajemy w obliczu wyzwań, pokonujemy przeszkody i rozwijamy się. Numer dziewięć. Zachowanie wewnętrznej równowagi.
Jeśli tu dotarłeś, chciałbym Cię poprosić o napisanie „Nie boję się zmiany” w komentarzu, abym wiedział, czy tu dotarłeś. Stoicyzm naucza, że choć nie możemy kontrolować zewnętrznych wydarzeń, możemy zarządzać naszymi wewnętrznymi reakcjami. Stoicka praktyka utrzymania wewnętrznej równowagi w obliczu przeciwności, niezależnie od tego, jak przerażające lub trudne mogą być, jest fundamentem odporności emocjonalnej. Ta odporność polega na uznaniu, że możemy kontrolować nasze reakcje, a co za tym idzie, nasz stan emocjonalny. Stoicy przypominają nam, że jedyną władzą, jaką przeciwności mają nad nami, jest władza, którą im nadajemy. Rozumiejąc to, stajemy się lepiej przygotowani do konfrontowania się ze strachem i wyzwaniami z godnością, spokojem i niezłomną determinacją. Pamiętaj, że stoicyzm nie polega na całkowitym wyeliminowaniu strachu, ale na efektywnym zarządzaniu nim i uczynieniu go narzędziem do osobistego wzrostu. Poprzez praktykowanie tych zasad możesz rozwijać umysłową siłę, by śmiele stawiać czoła swoim lękom z odwagą i mądrością. Dziękuję za obejrzenie. Prosiłbym o udostępnienie tego filmu, ponieważ pomaga mi to tworzyć nowe treści i dzielić się tą mądrością z innymi. Do następnego razu.